Pszczoła z człowiekiem jest związana od setek, setek lat. Pszczoły tutaj w Lublinie bardzo dobrze się sprawują, dlatego że miasto jest pozbawione pestycydów. Miód jest o wiele zdrowszy niż wśród pól pozyskany nektar. Współpracujemy z Galerią Vivo już od pięciu lat. Miód jest bardzo pyszny, bo jest tutaj też łączka, na której jest wiele ziół. Ten miód ma charakterystyczny zapach.